Budowano je najczęściej tam, gdzie rosły rozległe, pierwotne lasy, gdzie nie brakowało naturalnego budulca. Drewniane kościoły, a także dwory, zajazdy, młyny. Dziś w województwie łódzkim znajduje się ponad dwieście tych bardzo atrakcyjnych zabytków. Są to prawdziwe skarby. Trudno znaleźć w Europie miejsce, gdzie byłoby ich tak wiele. Jeden właśnie z takich starych, drewnianych kościołów znajdziemy przy drodze wiodącej z Bełchatowa do Zelowa i Łasku. Trzy kilometry przed Zelowem wyrosły Łobudzice. Wyrosły w piętnastym wieku. Wieś należała do rodziny Łobockich, bo tak wcześniej też nazywały się dzisiejsze Łobudzice. Mówiono Łobodzice. Pod tą nazwą znajdziemy je w Liber Beneficiorum Jana Łackiego, w opisie majątku kościelnego. I właśnie w Łobudzicach w tysiąc czterysta osiemdziesiątym ósmym roku arcybiskup Oleśnicki erygował parafię. Nadano jej nazwę świętego Wawrzyńca i Tomasza. Pierwszy parafialny kościół w Łobudzicach zbudowano w centrum wsi, na niewielkim wzniesieniu ponad rzeką Pilsią. Miał on zapewne prostą formę, zbudowany był z potężnych belek modrzewiowych. Przetrwał do tysiąc siedemset pięćdziesiątego pierwszego roku. Właściciele wsi, Jeżewscy, zbudowali nową świątynię. Ten kościół dotrwał do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Pożar zniszczył go częściowo i kolejny właściciel, Kazimierz Krzycki, generał wojsk polskich, zbudował kościół, który dzisiaj oglądamy w centrum Łobudzic. O okresie budowy świątyni, czyli o okresie baroku, przypominają dzisiaj jedynie sygnaturka, bogato zdobiona wieżyczka na niewielki dzwonek oraz wycięty w drewnie szczyt przypominający budownictwo barokowe kościołów murowanych. Kościół jest orientowany, tak jak pierwsza świątynia, czyli ołtarz ma skierowany na wschód, a wejście po stronie zachodniej. Ale tuż za ołtarzem dobudowano do świątyni niewielką zakrystię. To jest rzadki sposób umieszczania zakrystii. Ta niewielka zakrystia została uzupełniona o nową, dobudowaną w południowej części świątyni. Skonstruowana została tak jak kościół przed wiekami.
W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku teren przykościelny został otoczony ceglanym murem. Wtedy także wybudowano dzwonnicę, w której zawieszone zostały dwa dzwony ufundowane przez mieszkańców wsi. W tym samym tysiąc dziewięćset dziesiątym roku zbudowano też dom parafialny, zastępując starą drewnianą chatę murowanym domem przeznaczonym dla proboszcza. Gdy wchodzimy do świątyni przez kruchtę i przekręcamy stary, już dziś zabytkowy klucz, nie możemy oprzeć się swoistemu wrażeniu, że te same drzwi otwierał w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku generał Krzycki. Kazimierz Krzycki przekręcał klucz, uruchamiając zamek wykonany przez któregoś z rzemieślników, być może w Łasku. Wszystko to działa doskonale do dnia dzisiejszego. Ten sam stary zamek, te same okucia i te same potężne dębowe drzwi, tylko dziś zmieniły kolor. Gdy wejdziemy do kościoła przez główną kruchtę i staniemy na jego osi, dostrzeżemy to charakterystyczne dla wielu wiejskich kościołów założenie. Wydłużona, szeroka nawa. Na końcu zwężone prezbiterium z ołtarzem, a po bokach dwie kaplice, tworzące w połączeniu z nawą główną charakterystyczny kształt krzyża łacińskiego. Jedna z dwóch ław kolatorskich powstała w końcu osiemnastego wieku, a zasiadali w tych ławach fundatorzy świątyni i właściciele miejscowości, właściciele Łobudzic. Ławy ustawione były w prezbiterium. Można odnieść wrażenie, że siedzący w tych ławach w pierwszej kolejności zaznawali łask płynących z cudownego obrazu. Bo Kościół Łobudzicki zasłynął już w osiemnastym wieku z obrazu, który przedstawia Matkę Boską Pocieszenia, zwaną także Matką Boską Łobudzicką, a jeszcze częściej, i szczególnie przez tych, którzy doznali tutaj łask uzdrowienia, niebieską lekarką. Ten piękny obraz trafił do Łobudzic w siedemnastym wieku. Niewykluczone, że to właśnie dla tego obrazu powstał nowy, wczesnobarokowy ołtarz, tak bardzo różniący się od ołtarzy bocznych.
Do tego obrazu zanoszono zawsze jakieś prośby, a ci, którzy zyskiwali łaski, przynosili później wota. Tak jak było w zwyczaju, w początkach osiemnastego wieku obraz przykryto metalową sukienką. Miała ona przyozdobić obraz. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku podczas konserwacji sukienkę zdjęto i powieszono na bocznej ścianie prezbiterium. Dziś patrzymy na obraz taki, jaki namalowano w siedemnastym wieku, niczym nieprzesłonięty. Oba ołtarze boczne są starsze od ołtarza głównego. Są także ołtarzami wczesnobarokowymi. O tego typu ołtarzach mówimy manierystyczne. Manieryzm to jest okres przejściowy pomiędzy renesansem i barokiem. Układ ołtarza jest bardzo regularny, symetryczny, typowy dla renesansu, ale ozdoby już wyrastają ponad renesansową układność. Widoczne tu są te elementy tak bardzo charakterystyczne, nazywane elementami okuciowymi. One przypominają to, co dekorowało kiedyś skrzynie, czyli wycinane z blachy okucia z tymi punktami, w których były nitowane. Na kolumnach pojawiły się w tym właśnie okresie wici roślinne, najczęściej winorośla, bo winorośl to symbol Chrystusa. Ołtarz poświęcony został Matce Boskiej Niepokalanego Poczęcia. Piękna siedemnastowieczna rzeźba, a z boku dodatkowe rzeźby aniołów. W drugim manierystycznym ołtarzu także nie szczędzono na środkach wyrazu. Wydaje nam się, gdy patrzymy na niego z daleka, że są tu jakieś kosztowne kamienie. A kolorystyka kontrastuje silnie z bielą ściany, na tle której umieszczona została w dziewiętnastym wieku rzeźba świętego Franciszka, tego biedaczyny Bożego. Być może celowo tak zaaranżowano to wnętrze ołtarza. Dziś po raz pierwszy od kilkunastu lat mogliśmy spojrzeć na rzeźbę świętego Franciszka. Nikt jej dawno nie oglądał. Jest ona na co dzień zasłonięta obrazem przedstawiającym patrona świątyni, świętego Wawrzyńca, przypiekanego i palonego na ruszcie. Święty Wawrzyniec to jednocześnie patron rolników, ale także księgarzy i bibliotekarzy.
A drugi patron kościoła w Łobudzicach, święty Tomasz, raz jest widoczny, raz nie. Jego obraz zasłania obraz Matki Boskiej. Obraz świętego Tomasza zaledwie kilka razy w roku jest podnoszony. A święty Tomasz to ten, który nie wierzył w zmartwychwstanie Chrystusa. Nie uwierzył, dopóki nie dotknął ran Chrystusa. I ta scena jest wyobrażona w obrazie.